Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj wybierzemy się na rajd. Dzwonił do mnie znajomy i mówił, że rajd jest. Ogólnie nie mam samochodu i sobie muszę kupić. Znalazłem tam ofertę na O L X-ie. Za, no, niedużą cenę. Jest niedaleko ogólnie ten samochód. To pojedziemy sobie odebrać. Już mam ogólnie tam zapłacone, załatwione i mogę po niego jechać i sobie odebrać go. No to jedziemy. No i dobra, dojechaliśmy. Tutaj jest ten samochód. No trochę popsuty, jak widać. Jaką kolizję, tam chyba jakaś kolizja była, bo gadałem z tym właścicielem poprzednim. No, ale no jakoś jedzie. Ogólnie to stuningujemy go sobie na wyścig. I pomalujemy czy coś. Wyklepiemy trochę tutaj, bo jest wgnieciony. No to co? Wtedy zabieramy się za ładowanie na lawetę. Opuszczamy lawetę. I chyba tyle tam da radę wjechać na tą lawetę, zobaczymy. Ale raczej tak, raczej tam da radę. Jak do przodu pojechał, no to chyba da radę. Jeszcze zobaczymy sobie wnętrze tego samochodu. Jak wygląda. O, szyba pęknięta. Ogólnie to nie jest tak źle w środku. Myślałem, że gorzej będzie, a kurde. Dobrze nawet wygląda, fajnie. Szybę będzie trzeba też wymienić. No dobra. To wjeżdżamy. O, dobra. Dał radę. Bo, i teraz ręczny. Czekajcie, jeszcze trochę to tak bardziej na środku. Dobra. I dajemy ręczny. Wyłączamy. No i co? Jedziemy wtedy go wyklepywać. Maska ogólnie to trochę... O kurde. Dobra. Zaczniemy tutaj trochę wyklepywać to. Drzwi mamy. Teraz maskę. Dobra, jeszcze tutaj. No. I ten. Ogólnie to... Yy, tak jak mówiłem poprzednio, stuningujemy sobie Satsumę, yy, znaczy <laughs> stuningujemy sobie mm, Piccolino na yy, rajd. I tam jakieś oklejenia czy coś zrobimy.
I wam pokażę, jak będzie to już wyglądać. Efekt końcowy jaki będzie już wyglądać. Dobra, myślę, że zderzak się nowy też kupi. I dobra. No, jakoś się wyprostowało. Dobra. O, jest. No. I teraz wam pokażę, jak będziesz wyglądać gotowe auto na rajd. I taki jest efekt końcowy. Oklejony lakier jest. No. I tak to wygląda. Silnik też tam więcej koni teraz ma. No. To co, wybieramy się na rajd. No, fajnie wygląda teraz, kurde. No to co, jedziemy na rajd teraz. Dobra, już dojechałem na rajd. Mamy trzech rywali, no to co, zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start. Ruszamy, kurde. O, jak ruszyli. Trzeci jestem. O. Jedziemy, kurde. Żebym się zaraz tu gdzieś nie rozbił. Dobra, gdzie oni tu pojadą? W lewo czy w prawo? Ja pojadę tak jak... O, o kurde. Dobra, w prawo. Wszyscy pojadą w prawo. A tamten jeden gdzieś indziej pojechał. Nie wiem, co on robi. Dobra. O kurde. Dobra, trochę tu skrócę sobie. Myślałem, że tam uderzę. Tamten też wolno jedzie. Na razie jestem drugi. Wypadłem. Kurde, jedź, jedź, jedź. Dawaj. A, myślałem, że... O kurde. Jednak wygadałem. Dobra. Trochę tu na skróty. O, o nie, nie. O kurde, trzeci jestem. Czyli tak jakby ostatni, bo tamten gdzieś indziej pojechał. Dobra. Ty, gdzie on jedzie? Ty! Co to, kurde? Co to jest? Co ten... To ten tu robi z tą lawetą? Kurde. Co on robi? Dobra, jedziemy. O! Koło odpadło. O kurde, koło odpadło. Dobra. Samochód naprawiony. Jedziemy. Tamten nie wiem, czy on wyjedzie, czy nie. Chyba jeszcze jechał się naprawić tam, bo tam chyba boks był, czy coś. Gdzie ten czerwony tu jest?
Halo, gdzie on jest? O nie, znowu. Może drugi będę chociaż. Tamten ja nie wiem, czy on jedzie? Ten czerwony. Dobra, jedziemy. Trochę słabo skręca. Ostatnie okrążenie to jest ogólnie. Dobra, jedziemy. Dogania mnie. O nie! Kurde! Nie dam ci, kurde. Spierdzielaj. Kurde, no chociaż drugi, żebym był. Dobra, trochę na skróty. O nie, jednak to był zły pomysł. Ty, to on nie ma koła? <laughs> Czy mi się wydawało? On bez koła jedzie? Mi się wydaje. On nie ma koła. A ten przez boks jedzie znowu. Dobra. O nie, trzeci chyba będę. Albo tutaj depnę. Jedź! Jedź! Ach, kurde. Trzeci byłem, no. No i dobra, dziękuję wam za oglądanie. To będzie tyle. A więc trzymajcie się. Pa, pa.
Życia. Bez chłodu, głodu i picia. Słodkiego, miłego życia. Jest tyle gór do zdobycia. Słodkiego, miłego życia. Bez chłodu, głodu i picia. Słodkiego, miłego życia. Jest tyle gór do zdobycia.